Dobra, elo, jesteśmy w drugiej części samouczka. Najgorzej. Dobra, musimy go zniszczyć, ale na daleko to tak się nie uda, bo nie da rady na takie daleko. Mimo że to jest snajpo karabin, ale to nie jest taki daleki snajpo karabin. I ogólnie nie ma tutaj jeszcze wszystkich karabinów snipe, bo tak nie za bardzo, nie da rady, no. I w tamtym odcinku najgorsze się stało. I na koniec odcinka wam o tym powiem, ale teraz muszę ich pozałatwiać, bo tak nie za bardzo, nie. Muszę uciec trochę do tyłu, żeby mnie nie załatwili. O Jezus. Tutaj obok mnie centralnie. Z noża go mogłem, ale po co z noża? Po co? Jak mogę sobie w niego strzelić z shotguna, żeby stracić ammo, ale dobra. Nie będę się sam krytykował, po co? Dobra, nagrywa się, nagrywa. No widzę duży ruch, bardzo mały. Chciałem powiedzieć, to nie duży, ale dobra. A to nic. Dobra. No może mi się uda. O! Widzieliście? Strzeliłem w podłogę i pozałatwiałem niektórych. BF4 to tak nie za bardzo coś. Ale to, co jest lepsze niż GTA, to, że się prawie wszystkie murki rozwalają przy użyciu karabinów. A tym się przybliżało, dobra. Powinienem teraz przeładować, ale se zaraz przeładowuję, tylko w sumie teraz nawet nie potrzebuję na razie przeładowywać. Dobra, oni są pewnie w środku. Dobra, przybliżamy się do nich. Dobrze, o Jezus, ale walnąłem. Ale dobra, dobra. Uda mi się ich... O, granat za mną, ale dobra, daleko był.
Gdzie tam się chowasz? I jeszcze tym palcem pokazywanie. To dziwnie wygląda. O Jezus, co się dzieje? Chyba powietrze strzela. No powietrze. Nie no, nasz helikopter dziwnie strzela. Ale dobrze, zabijamy, zabijamy. Dobra, zabity. Lecimy. O, granat daleko pojechał. Widzicie, nie umiecie strzelać z granata. Haha, strzelać granatem? Mi się pomyliło z Call of Duty 1, ale dobra. I ludzie, pamiętajcie, może się pojawi też seria z Call of Duty 2. Black Ops Call of Duty 2, tak. Minecraft się pojawi pewnie. Najbardziej Minecraft. Jest bardzo fajny i Call of Duty 2. Samouczek się se dokończę. I następny odcinek będę to. Dobra. Naprawdę dopiero 4 minuty minęły? Z drugiej części. Bo w pierwszej coś złego się stało.
Co?
Sorry, ale chrapkę miałem przez chwilę. Czekajcie, zrobię cięcie na chwilę. Dobra, jesteśmy po cięciu. Czekajcie, ustawię kamerę, ale dobra. Co się dzieje? Laser możesz włączyć coś tam, coś tam. W którym ten. O, ale strzelają. W sumie tak za bardzo nie słychać słów złych, ale dobra. Bardzo fajnie. Pewnie mi nie usuną w pierwsze samouczka z tego. O kurde, ale daleko jest tak. Ledwo co widzę, ale uda mi się go zniszczyć. Dobra, udało mi się. Z tego. O nie, granat. Dobra, uciekłem. No, ale tego nie da rady zniszczyć, coś widzę. Dobra, lecimy. Dobra, zniszczę go, dobra. Na daleko. O Jezu, granat! Coś długi ten granat. <laughs> Coś długi.
Jak coś, to jestem mistrzem strzelania. Bo szczególnie, że Battlefield jest wzorowany na Call of Duty, ale nie pamiętam. A w sumie zaraz sprawdzę, czy Battlefield jest od twórców Activision. Jeśli jest, to znaczy, że dlatego jest bardzo podobny do Call of'a, tylko chyba trójki. Bardziej nie dwójki. A, uda mi się go zniszczyć. Dobra, nie, nie da rady. Może karabin zaraz wezmę. Tylko pierw przeładuję. Ale w sumie nie muszę, bo przybliżyłem się. Dobra, zniszczyłem go teraz go. Aha, ale dostał, dobra, teraz jego. Aż lag był od tego. Od headshota. O nie, ja pamiętam, co tutaj się dzieje. Ale tak za bardzo nie będzie fajne. I w jednym momencie oczywiście zastopuję, gdzie taką jedną rzecz będzie trzeba robić.
Czysto.
Zamknij pan.
To jest najlepsza droga na góry?
Najszybsza, na szukanie innych nie mamy czasu.
Czekaj, aż zobaczysz widok z dachu. Spodziewam się, że mnie urwie jaja.
Cicho. Uważaj.
No właśnie, cichajcie. Dobra. O nie! Chyba go nie da rady zniszczyć, bo coś tak strzelałem i nie było ani jednego czegoś. Muszę biegnąć i nie stać. Tutaj w sumie muszę skoczyć? Nie, chyba nawet nie, ale dobra. Nie robić tak, no i zginę. Wiedziałem.
Dobra. Zniszczę za to ten helikopter. Nie da rady, ale ucieknę teraz. Wiem co i jak. Znowu wiem. Nawet okej jakoś, ale tak nie za bardzo. Bo ta gra ma taką dobrą grafikę. Tutaj czekajcie, sprawdzę. Aaaa! Dobra. Teraz muszę uciekać i nie patrzeć na nich. Tak, samouczka nie umiem. O kurde. Sorry, ale ziewłem. Biegnąć muszę, bo się rozbuszę. Nie da rady ich zabić, więc uciekam do gruzów. O Jezu, nie, muszę przeżyć, proszę. Proszę, gro, chociaż tym razem bądź dobra. Dobra, dobra ta gra jest. O, nie, dobra. Nie, nie, nie. Uuu, dobra, udało się. Ło. Nie muszę strzelać, ale mogę. Nie trafili cię, kłamco. Spadamy, spadamy. Chyba niszczanie, niszczanie, dobra. Powinienem stąd pewnie... Ciekawe, czy będę żył, czy nie. A no właśnie. A nie, dobra. Dziwne, że przeżyłem z piątego piętra. Dziwna ta gra, ale okej.
Tego nikt nie przeżył. Ciągnij Iwana od braku! Tak, kurwa, przygniotło go! Spróbuj!
Nie wydostaniesz mnie. No kurde, wydostał mnie. Ale dobra. To tak. Dobra, przygotuję, żeby zrobić cięcie oczywiście. Jeden. Jak widzicie, zmieniono przed chwilą kadr, bo zaraz będę musiał cięcie zrobić. Tak, jedną ręką trzymam. Ogień się pali. I tak robię zaraz przerwę. Dobra. Dobra, robię przerwę. Dobra, już jestem po przerwie, ale sorry, ale tego momentu nie mogę wam takiego jednego momentu oczywiście pokazać, bo on jest zbyt
Jakby paliwo wycieka, Hawkins nie żyje, nikt nie żyje.
taki ten, dobra. Naprawdę? Ja prowadzę? Dobra. Mogę prowadzić. Dobra, pewnie muszę do przodu, znając życie. O przyspieszenie klikając L3, dobra. A czy klikając, tylko do przodu ten daje się. Gałkę to wtedy się przyspiesza. I z tego co pamiętam, to R3 jak kliknie się, to ma się trzecią tą i to jest prawda. I więcej się widzi.
Zostawimy cię do domu, będzie dobrze.
Ja nie umiem jeździć, nie hejtujcie. Nie robiłem prawojazdów padowych. Ja nie mogę. Szkoda, że... O, to będzie fajny moment. R1 się strzelało. Ten moment akurat wam mogę pokazać, bo on nie jest taki drastyczny, czy jak to tam się nazywa, jak tamten, gdzie zrobiłem cięcie. Może ktoś z was wie, jak to wygląda. Tak jadąc, rozumiem, że nie zrobię tego. Bo prawie zginąłem, a tak to bym bardziej żył. Ja tak dostaję, że nie umiem kierować. R1 się strzela. Muszę strzelić szybko, dobra, udało się. O Jezus. Żeby tego nie było słychać. Ale to nie jest możliwe, żeby na tyle polecieć do wody. Ale...
Grabarze przejęli dane. No i jeśli w Chinach dojdzie do przewrotu, Rosjanie Admirała Changa.
Nasze chińskie źródło twierdziło tak samo.
Czyli sierżant Dunn zginął za coś, co i tak już wiedzieliśmy.
W Szanghaju trwają zamieszki. Sprawę łączą z Rosjanie. Musieliśmy mieć pewność. Nasza blokada Suezu czyni sytuację wystarczająco delikatną. Jeden fałszywy ruch i wybuchnie wojna.
Dobra.
Tak jest. Kieruję się w stronę wschodnich wybrzeży Chin.
A ja to czytałem jako Chiny. Koniec. Dobra. To jest prawie koniec odcinka, bo na ten prawie koniec muszę wam powiedzieć. W tamtej części, czyli pierwszej, się stało to, że niechcący kliknąłem przycisk
Stan wyjątkowy dla miliarda ludzi. Są naprawdę wkurwieni po tym, jak zabito
koniec nagrywania.
kandydat na prezydenta.
No i dlatego to się nazywa druga część.
Był za transparentnością, sprawiedliwością i wolnością słowa.
Kto w komentarzu napisze
Lider admirał Chang sugeruje, że to my zabiliśmy tego.
Battlefield, ten dostaje serducho.
Jeśli narobicie hałasu, staniemy się celem.
Dobra, nara.